Jak teraz nie uwierzą, to już będzie koniec, zobaczysz.
Ech, Diana, to musisz zrobić tak, żeby uwierzyli. Muszą zrozumieć, że ja jestem Smilem w twoim kobiecym ciele, a ty jesteś Dianą w moim męskim ciele. No, Diana, czemu nas wołałaś?
Nie ma treningu, to po co jesteśmy na siłowni?
No dawaj, o jakim sekrecie chcecie nam powiedzieć?
Ech, no dobra. Proszę potraktować to poważnie. Wszystko, co teraz wam powiemy, jest prawdą.
Złącz proszę nogi, ale tak razem, nie?
Dziewczyny, chyba wiem, co teraz ogłoszą. Pogodzili się i znowu są razem. Aha.
Żeby tylko powiedzieli, że treningi będą codziennie. Koszykarze swój, a liderki swój, no. Pamiętacie, chłopacy, jak mówiłem, że jestem Dianą?
Mhm.
Nadal ci się nie poprawiła.
Dziewczyny, śmiejcie się. Gdybyście były na naszym miejscu, nie byłybyście takie zadowolone. Słuchajcie, to jest prawda. Ja jestem Smilem w ciele Diany, a Diana jest w moim ciele, w ciele Smila.
I nie możemy się z powrotem zamienić. Wierzymy, że może musicie wy uwierzyć, żeby się udało. Mogę wyjść, nie mogę słuchać tych bzdur.
Maskotko, zostajesz. Skoro już tu jesteśmy, to posłuchajmy tych bzdur i wyciągnijmy wnioski. No Diana, mów dalej.
Rzecz w tym, że... Smile, trzymaj nogi razem. Proszę.
Ech, po prostu potrzebujemy waszej pomocy, bo Diana i ja sami nie wydostaniemy się z tych ciał.
No dobra, uznajmy, że to prawda. Co mamy niby zrobić?
Jak mamy was zamienić z powrotem?
Krótko mówiąc, plan jest taki. Ja będę spędzała czas z dziewczynami.
A ja, Smile, powinienem spędzać czas z wami chłopakami, a potem może się naprawi.
Że co? My z dziewczyną?
My z chłopakami nie. Jeżeli mówią prawdę i Smajlik to Diana, to nie ma się czego wstydzić.
Po co nas zebraliście, żeby opowiadać takie bajki? Jesteśmy dorośli, nie wierzę w ten nonsens. I wam też tak radzę. Jak nam nie uwierzycie, to będzie koniec. Zostanę facetem do końca świata, ja nie chcę. Proszę, mam owłosione nogi.
A ja nigdy już nie będę normalnym chłopakiem. Nie wrócę do mojego ciała. Nie podniosę piłki do koszykówki. Oh my god, to wzruszające. Może oni wcale nie kłamią. Możliwe.
Prosimy bardzo, uwierzcie nam.
Wierzymy. Tak bardzo za tobą tęskniłyśmy.
Też tęskniłam.
Czemu wcześniej tego nie powiedziałaś, Diana? Dobra, Diana, zrobimy z tobą porządek. Najpierw makijaż. Potrzebujesz perfum, ten zapach jest niefajny.
Ja wiem, ciągle jestem w tym ciele i Smajlik zabrania mi nawet ogolić te pachy.
Jak naprawdę jesteś Dianą, to powiem ci jedną rzecz.
Nie pójdziemy z tobą pod prysznic.
Dobra, chłopaki, dobra.
Przebierzesz się jakoś czy coś?
Mały, ja też mam taką nadzieję.
No to zacznijmy od perfumów, dziewczyny.
Dobra, idziemy. Mamy ci tyle do powiedzenia.
Jak to naprawdę ty, to przywitajmy się jak kiedyś.
Lekko.
Chodź, Smile, mamy dużo do opowiedzenia.
Lżej, Max, jestem ciągle w ciele kobiety.
Dokąd zmierza ta szkoła?
Żaby są najfajniejsze, żaby niezwyciężone, żaby najlepsze na całym świecie. Żaby są najfajniejsze, żaby niezwyciężone, żaby najlepsze na całym świecie. Czekolada, herbata, latte. Jak, kochani, co sądzicie o moim pomyśle?
Gigi, wchodzę w to.
No Gigi, ja nie wiem.
Podoba mi się to, będziemy jeszcze bliższymi przyjaciółmi. Jeden za wszystkich.
I
Nie wszyscy za jednego.
No nie wiem, ja się muszę zastanowić.
Myśl, Julia, potem będzie za późno.
Daj mi pizzę z podwójnym serem, pomidorem i podwójnym boczkiem.
Dobra, a do picia co?
Sok pomarańczowy.
Dobrze. Żaby są najfajniejsze, żaby niezwyciężone, żaby najlepsze na całym świecie. Pizza, a dla nas woda niegazowana. Znowu woda niegazowana?
Czy kiedykolwiek coś zjemy?
Nie, nie zjemy, bo ciągle przybieramy na wadze.
Wiesz, Blondie, jesteś niefajna. Trudno nie jeść, gdy wszystko tutaj pachnie pizzą. Z boczkiem.
I z serem, Blondie, proszę, chociaż sałatkę. Nie, konkurs niedługo. Nie zamierzam przegrać z waszego powodu. Pizza, słyszałaś? 3 wody niegazowane. Żaby, słyszałam. Aj, znalej im 3 wody, proszę.
Nic innego nie zamówiły?
Mają dietę. Dobra, pomyślałam i zdecydowałam. Jestem z wami. Czekajcie, czekajcie, ale Gigi, nie tylko ty rządzisz, ale my, we dwie.
Julia, to tak nie działa. Mój pomysł, więc ja rządzę.
Dzień dobry wszystkim. O, cześć przegrańcy. Też tu jesteście? No tak, Patryk, Browiasty, Julie, Gigi. Gdzie powinniście być teraz?
Dzień dobry, nauczycielu Mike.
Nauczycielu Mike, rozmawiamy o naszej podróży.
Mieliśmy być na dodatkowych lekcjach. Pogadacie o niej po dodatkowych lekcjach. Szorujcie do klasy, ale to już. Na matematykę.
Nauczycielu Mike! Dziękuję, nauczycielu Mike, nic nie zjedliśmy.
A ty potrzebujesz specjalnego zaproszenia, Romeo? Właśnie zamówiłem pizzę z podwójnym wszystkim, zjem i przyjdę, dobra? A co ja ci mówiłem o pizzy, zwłaszcza z podwójnym boczkiem? Proszę do klasy. Pizza Ice, odłóżcie moje zamówienie do lodówki. No dobra, żaby?
Nauczycielu Mike, my napisałyśmy testy perfekcyjnie.
Nie potrzebujemy dodatkowych lekcji. Ice, gdzie nasza woda?
Macie rację, dziewczyny. Romeo na matematykę. Chodź, chodź, idziemy. Byli klienci, nie ma klientów.
To przez nauczyciela Majka do tej pory tylko 3 niegazowane wody.
Rany dziewczyny, wiecie jakie to dla mnie trudne?
Tak, przyjaciółko, masz pecha. Trzymaj, prosiłaś.
Tak trudno się chodzi bez makijażu. A te nieogolone nogi to normalnie ohyda.
Rozumiem cię, Diana.
No Diana, mam nadzieję, że znajdziemy wyjście z tej sytuacji, bo to trochę dziwne. Tak, Diana, bo jesteś moją najlepszą przyjaciółką.
A wiecie jakie to dla mnie dziwne? Macie gumę do żucia?
<laughs> Trzymaj, przyjaciółko.
Powiem wam tylko jedno, dziewczyny, bycie facetem jest okropne.
To wszystko jest takie dziwne i niezwykłe. Jak możemy ci pomóc, Diano?
Dziewczyny, a może to wygooglujemy? Może pojawią się wskazówki, jak odzyskać naszą Dianę.
Myślicie, że nie googlowałam? Tak, i nie spałam od kilku nocy. Nie ma rady, nie wiem.
Tak, nie ma sposobu. A niech to, Diana, będziesz Smilem na zawsze. Stop, dziewczyny. Znalazłam coś.
Znalazłaś?
Chłopaki, szczerze mówiąc, bycie w ciele kobiety jest okropne.
Rozumiem.
A ja nie bardzo rozumiem i chyba nawet nie chcę zrozumieć.
Pomyślcie, w nocy prawie się udusiłem, a to wszystko przez to, że te włosy dostawały mi się do ust.
Oh my god.
Widzicie, Markosa tu nie ma, a Diana już z koszykarzami. Muszę do niego zadzwonić. Poczekajcie, zobaczymy, o czym gadają.
Chłopaki, wyobraźcie sobie, że każdego dnia muszę czesać ten metr włosów. I nie uwierzycie, Diana ma nad tym kontrolę. Dzwoni do mnie w nocy i mówi, jak je umyć, jaki szampon, jakie maseczki, co nałożyć. Ja jestem normalnie w szoku.
Robisz to wszystko?
Muszę.
Na twoim miejscu nie mówiłbym tak głośno, tam siedzą tacy nowi.
Nie obchodzi mnie to. A tak w ogóle to ten w kręconych włosach tutaj był? Ech, ciągle do mnie podbija. Dianeczka, Dianeczka, chce mnie całować, ściskać.
Nieważne, stary, pomożemy ci.
Przekopiemy w nocy internet, na pewno coś się znajdzie na ten temat. Uda nam się. Nie no, widzieliście to? Max już przytula Dianę. Dzwonię do Markusa. Chodźmy stąd.
Dobra, przyjaciele, razem jesteśmy silni.
Tak.
Oh my god, czy Diana zamieniła przyjaciółki na koszykarzy? Nie spodziewałam się tego po niej.
A co z Markusem i Smilem?
Nie ma ich tutaj. <laughs>
Nie no, nie mam nic przeciwko damsko-męskiej przyjaźni, no nie.
Ryan, jesteś taki głupi. Laila, coś tu jest nie tak, musimy to rozgryźć. Wszystkiego się dowiemy, Jana.
Jesteśmy nawet trochę podobni do nich. Ja i wy jesteśmy przyjaciółmi.
Ryan, nie porównuj nas do nich. No co, chłopaki, nasze motto to?
Koszykarze nie przegrywają, koszykarze tylko wygrywają. Smajlik, pomożemy ci.
Tak, chłopaki. Stop, czy oni nazwali ją Smilem? Oszaleli.
To przyjaźń.
Chłopaki, wiecie czemu Karina i ja was zawołałyśmy tutaj?
Nie.
Zdecydowałyśmy, że fajnie będzie, jeżeli ukończenie szkoły odbędzie się na jachcie. Pomyślcie, jacht i nasza czwórka.
Fajne.
Dobra.
Aha, ale jest jeden problem. Jacht nie jest tani.
Dobre, jest nas czterech, zrzucimy się. Po ile wyszło?
Jak to składamy się we czwórkę? Dima, składasz się ty i Kev. Tak, a my z Kariną zadbamy o dobry nastrój.
Nie, dziewczyny, na taką imprezę każdy się powinien złożyć. Jesteście naszymi dziewczynami.
No i po co nam jacht? Mój dziadek ma przecież łódkę.
Zakończenie szkoły na łódce? Dima, za kogo nas masz?
Dobra, dziewczyny, to ile mamy wpłacić?
No, za 20-metrowy to 12 tysięcy.
A jak 50-metrowy to 30 tysięcy.
To na dzień?
Nie, za godzinę.
Dobra, ale nie jesteśmy oligarchami.
Wydaje mi się, że łódka wystarczy.
A to było nasze marzenie.
Kev, daj spokój, to idealny czas.
Kev?
Karina, ja mam dla ciebie prezent.
Poważnie? Dima, a ty też masz prezent dla mnie?
Nie, tylko Kev ma prezent.
Dzisiaj są same rozczarowania.
Proszę, to dla ciebie.
Wow, co to?
Zobacz sama.
Wow, to ten naszyjnik z motylami.
Dima, czemu ona ma słynny naszyjnik z motylami, a ja nie?
Bo dałem ci wisiorek z serduszkiem.
Ale to nie jest naszyjnik z motylami.
Oh my god, wszyscy będą mi zazdrościć.
Karina, nienawidzę cię.
Blondie, chcemy jeść!
Nie, dzisiaj jest ważenie kontrolne i jeżeli waga pokaże, że ważycie więcej niż 50 kg,
To co?
Wtedy nie bierzecie udziału w konkursie.
Ważyłam się dzisiaj w domu, ważę 49,95.
A ja 49,99. Możemy zjeść sałatkę.
Chodźmy, przyszły żaby.
Sałata, nie obrażaj się.
Nigdzie nie pójdę, dopóki nie będę miała takiego samego wisiorka z motylem. A wy co tutaj robicie? Słyszeliście?
Oni opowiedzą wszystkim o naszej wadze.
Chodźmy, kto by was chciał żaby z tą wagą?
Widziałyście żabę, co dał mi Kev?
Idziesz, sałata?
Nie, Dima, nie ruszę się. Wyobraź sobie, że jestem skałą.
To siedź tu jak skała.
Muszę napisać artykuł. Diana zaprzyjaźniła się z koszykarzami. Diana jest chłopczycą. Laila, Diana mnie zaskoczyła.
Dziewczyny, damsko-męska przyjaźń istnieje.
Ryan, uspokój się. Co, słyszeliście? Diana jest chłopczycą.
A czy zależy nam na Dianie?
Nie.
Ten artykuł będzie niesamowity.
Diana jest wzorem do naśladowania. Teraz ją pogrążymy. Tak, pogrążymy ją.
Musicie?
Ryan, odsuń się. A niech to zajęte, jak zawsze.
Powtarzam, taka przyjaźń istnieje.
Ryan, proszę, zamknij się. Słuchajcie, ona jest naprawdę fajna. Nawet w męskim ciele.
Ale i tak bym chciała wrócić do swojego ciała.
A moje uszy! Czy oni kłamią? Nie, Jana, nie kłamią. Diana i Smiley zamienili się ciałami.
O czym wy mówicie? Diana się zaprzyjaźniła z koszykarzami, a Smile z cheerleaderkami.
Ryan, uspokój się, baranie. Ryan, nie jesteśmy na tyle blisko, aby być w trójkę w toalecie.
Rany, jak z wami jest ciężko.
Dobra, Jana, napiszę taki artykuł. Będę popularną dziennikarką nie tylko w tej szkole, ale w całym mieście. Czekaj, Laila, a co ze mną? A ty? Artykuł napiszę ja. Czy oni naprawdę zamienili się ciałami? No tak, to oczywiste. To co, chłopaki, czekamy na buntowniczki? Może chociaż one się czegoś dowiedziały.
Próbowaliśmy, ale się nie da.
Nie, Smile, nie ty masz kłopoty, tylko Diana ma kłopoty. Nie zrozumiałeś? My wszyscy mamy kłopoty. O, Smile, tutaj jesteś. Z dziewczynami było naprawdę fajnie, jak tam u was?
Tak, Diana w ciele Smile'a jest po prostu dziwna.
Szalona!
Fajnie, i co, dowiedziałyście się czegoś? Jak z Dianą możemy się zamienić z powrotem?
Normalnie.
Próbowaliśmy. My nie tylko się bawiliśmy, ale też mamy nowy pomysł.
Słuchajcie, jest jedna opcja, ale nie wiem, czy to zadziała. Krótko mówiąc, wszystko zależy od was, Diany i Smile'a.
Żeby wasze ciała zamienić z powrotem, musicie znowu być razem.
Co? Nie, nie, nie. Ja nie wracam do starego związku.
Słyszałyście, dziewczyny? Ja to samo powiedziałam dziewczynom. Przyzwyczaiłam się już do tego ciała nawet. Zostało mi tylko ogolić nogi.
Smile, chyba musisz wrócić do Diany.
Nie, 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 chłopaki, nie mogę tego zrobić.
Kochani, to jedyna szansa. Musicie spróbować. Dopóki cała szkoła się o tym nie dowie.
Po prostu jak szczury się dowiedzą, to będzie po was. Tak, dowie się nie tylko szkoła, ale całe miasto.
Dobra, jestem gotowy. Diana?
Nie wiem, muszę to chyba przemyśleć.
No Diana,
Zgódź się.
No dobra, zaproście się na randkę i tyle, będzie okej jak zwykle. Dobra, Markos, to twoja sprawa. No i co? No nic, zakochany poufy.
Powiedz Markusowi, że Diana jest Smilem.
Że co?
To, co słyszeliście, zamienili się ciałami.
Przyjaźnią się, ale w tej szkole są dziwni ludzie. No, powinniśmy im zrobić zdjęcie i wysłać to Markusowi. Ale się nie udało. Dobra, tam chodźmy.
No, Diana, dajesz.
Co ja, facet jestem?
Smile, no dawaj.
Posłuchaj, Diana, no może wyjdzie nam to na dobre. Może powinniśmy się pogodzić. Dawaj, spróbujmy. Diana, zgódź się i wszystko to zakończymy.
Rany, no nie wiem, no dobra, no.
No? A może wywiad z dziennikarką? Czemu nie powiedzieliście wcześniej, że zamieniliście się ciałami?
Co się tutaj dzieje?
A dzieje się, nauczycielu Mike. To jest Smile, a to jest Diana.
Tak, nauczycielu Mike, co za nonsens, po to nas tu zebrali?
Pizza mi się smaży.
A mnie to interesuje, posłuchajmy. A niech to Laila, co tutaj robisz?
A niech to Laila, co tutaj robisz? To zły moment.
Wszystko jest w porządku, nauczycielu.
Smajlik i Diana chcą się ze sobą pogodzić, chcą razem wyjść.
Super, dziewczyny, nie jestem zainteresowany. Mam rzeczy do robienia ważniejsze.
Nauczycielu Mike, nie dlatego cię tu zawołałyśmy. Zrozum, że Smajlik i Diana zamienili się ciałami i robią sobie z nas żarty.
Oh my god, dowiedziały się!
Cicho, Diana, nie daj się złapać, mów, że to wszystko nieprawda.
Dziewczyny, co to za bzdury? Dobra, rozejść się na zajęcia.
Nauczycielu Mike, ale mówię prawdę. Zauważyłeś jakieś zmiany w ich zachowaniu? Diana chodzi z koszykarzami, a Smajlik z buntowniczkami. I słyszałyśmy, jak w pobliżu toalety dziewczyny mówiły, że Diana wygląda fajnie w ciele Smajla.
Jana, Laila, jesteście zmęczone, czy co? Może się przewietrzycie? Dobra, proszę wszyscy się rozejść.
Żaby, idziemy.
Co? Co? My mówimy prawdę. To wszystko prawda.
O, ja sądzę, że to przyjaźń.
Jana i Laila, nie możecie jutro przyjść na ranną lekcję. Wyśpijcie się lepiej.
Słyszałyście, szczury? To nie zadziałało. Wzięli was za wariatki. I tak to udowodnimy. My już znamy całą prawdę.
Wiedzą o waszej przyjaźni.
No Smile, dawaj!
No Diana, zgódź się!
Zgoda.
Już za późno.
Już za późno.
Trzeba to było zrobić przed 17.
A te szczury.
A jest już 17:05. No nic, spróbujemy jutro. No to co, wiecie co robić. Subskrybujcie nasz kanał.
Zostawcie lajka. To znaczy, że znowu będę ze Smilem?
Albo z Dianą. Pa, pa wszystkim.
Papa wszystkim.
A to wideo dołączę do mojego artykułu. Chodźmy, Laila.
Jak naprawdę jesteś Smilem, to dawaj, dawaj, mhm.
To naprawdę fajny pomysł, Gigi. Będziemy przyjaciółmi w końcu. Romeo, co ci mówiłem o pizzy i to specjalnej pizzy z podwójnym boczkiem? Co ci mówiłem? <laughs>
To co, koszykarze? Nasze motto! Koszykarze nie przegrywają, koszykarze tylko wygrywają!
No jaha.
Fajnie, a dowiedziałyście się czegoś?